Jeśli myślisz, że to cię nie dotyczy, wyłącz teraz, bo to, co właśnie zostało zapisane w europejskich przepisach, dotyczy każdego, kto ma dom albo mieszkanie. Nie jutro, nie może kiedyś. To już się dzieje, tylko większość ludzi jeszcze tego nie widzi. Bo problemem nie jest remont. Problemem nie jest ekologia. Prawdziwym problemem jest to, że dom, coś, co przez całe życie było wentylem bezpieczeństwa, zaczyna tracić jedną kluczową funkcję. Możliwość wyjścia, sprzedaży, zmiany, uwolnienia kapitału, kiedy życie się wali. I dokładnie o tym dziś będzie. Przez lata wszyscy żyliśmy w prostym przekonaniu. Masz akt własności, jesteś u siebie. Możesz mieszkać, wynajmować, sprzedać, przepisać dzieciom. Dom był czymś stałym w niestabilnym świecie, a teraz ten fundament zaczyna się przesuwać. Cicho, spokojnie, zgodnie z procedurą. Nowe normy, klasy energetyczne i wymagania nie mówią wprost nie wolno. One robią coś znacznie sprytniejszego. One mówią, to zależy. Zależy od klasy, zależy od standardu, zależy od tego, czy budynek mieści się w tabelkach. Na papierze brzmi to niewinnie. Efektywność, oszczędność energii, długofalowa strategia. Same ładne słowa, prawda? Tylko że pod tym językiem kryje się bardzo konkretny mechanizm, który uderza w ludzi w najgorszym możliwym momencie. Wtedy, gdy muszą podjąć decyzję życiową. Bo nikt nie sprzedaje domu dla zabawy. Sprzedaje się dom, gdy coś się kończy albo zaczyna. Na przykład rozwód, choroba, długi, wyjazd, śmierć kogoś bliskiego. Dom był zawsze planem B. A system właśnie zaczyna zamykać ten plan B od środka. Najpierw pojawia się pytanie, jaka klasa energetyczna? Jeszcze kilka lat temu nikt o to nie pytał, prawda? Dziś to standard. Kupujący pytają, agenci pytają, banki pytają. I nagle okazuje się, że odpowiedź na to jedno pytanie zaczyna decydować o wszystkim.
Bo dom, który nie spełnia aktualnych norm, nie znika. On dalej stoi, ale zmienia się sposób, w jaki system na niego patrzy. Zaczyna być oznaczony jako ryzyko, jako coś, co będzie wymagało nakładów, jako coś, co w przyszłości może sprawiać problemy. I to jest moment, w którym rynek zaczyna działać przeciwko właścicielowi. Kupujący zaczynają kalkulować. Dziś jeszcze kupię, ale jutro ktoś mnie zmusi do modernizacji. Bank zaczyna kalkulować. A co jeśli ten dom straci na wartości? I nagle cena spada. Nie dlatego, że dom się pogorszył, tylko dlatego, że zmieniły się zasady gry. To jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć. System nie musi nikomu niczego zabierać. Wystarczy, że sprawi, że twoja własność stanie się coraz trudniejsza do obrotu. A własność, której nie da się łatwo sprzedać, przestaje być zabezpieczeniem, staje się balastem. I teraz wyobraź sobie człowieka, który ma dom od trzydziestu lat. Spłacony, uczciwie wypracowany. I nagle słyszy, że jego nieruchomość jest problemowa, że wymaga dostosowania, że bez tego będzie coraz mniej warta. I że nikt nie powie mu wprost, ile czasu ma na przepisy, bo przepisy będą stopniowo wdrażane. To jest najgorszy możliwy scenariusz dla zwykłego człowieka. Bo nie ma jednej granicy, nie ma jednego momentu. Jest ciągła presja, ciągłe przesuwanie norm, ciągłe poczucie, że to, co dziś jeszcze przechodzi, jutro może nie. I tu dochodzimy do kolejnej rzeczy, o której mało kto mówi głośno. Nie każdy dom da się sensownie dostosować. Są budynki stare, źle zaprojektowane, położone w miejscach, gdzie modernizacja kosztuje więcej niż realna wartość nieruchomości. I co wtedy? Co ma zrobić właściciel? Zadłużyć się na starość? Wpakować w dom pieniądze, których nigdy nie odzyska? System na to pytanie nie odpowiada, bo odpowiedź jest niewygodna.
W zamian dostajesz narrację o wsparciu, o programach, o instrumentach finansowych, no, czyli w praktyce kredyt. Pożycz, zmodernizuj, dostosuj, weź na siebie kolejne zobowiązanie. I nagle dom, który miał dawać niezależność, znowu staje się narzędziem zadłużenia. I teraz uwaga, bo tu jest moment, w którym wszystko się łączy. Gdy zwykły właściciel się waha, gdy liczy pieniądze, gdy boi się zadłużenia, ktoś inny czeka. Fundusze, duzi gracze, podmioty, które mają kapitał, prawników i długi horyzont czasowy. Dla nich modernizacja to koszt operacyjny. Dla ciebie życiowy dramat. I w ten sposób rynek zaczyna się czyścić. Nie przez wywłaszczenia, nie przez zakazy, tylko przez presję ekonomiczną, przez przepisy, które sprawiają, że część ludzi nie jest w stanie dotrzymać kroku. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że wielu ludzi dowie się o tym za późno. Nie z filmów, nie z artykułów, tylko w momencie, gdy będą musieli działać, gdy będą chcieli sprzedać, gdy bank odmówi finansowania kupującemu, gdy agent powie, z tą klasą energetyczną będzie ciężko. I wtedy zaczyna się panika, bo tego nie da się naprawić w miesiąc. Tego nie da się załatwić tanio. I wtedy po raz pierwszy pada zdanie, które jeszcze kilka lat temu brzmiałoby absurdalnie. Mam dom, ale nie mam wyjścia. To jest moment, w którym prawo własności zaczyna być warunkowe. Masz dom, o ile spełnia normy. Możesz go sprzedać, o ile ktoś chce i bank się zgodzi. Możesz nim dysponować, o ile mieści się w aktualnych ramach. I nie, to nie wydarzy się jutro, wszędzie naraz. To jest proces rozłożony w czasie, różnie wdrażany w różnych krajach, ale kierunek jest jeden. A historia pokazuje, że gdy Unia coś zapisze, to prędzej czy później zaczyna to działać w praktyce.
Dlatego ten temat dopiero się rozkręca. Dlatego będzie wracał. I dlatego będzie wywoływał coraz większe emocje. Bo uderza w coś, co dla wielu ludzi było ostatnią kotwicą bezpieczeństwa. Jeśli masz dom albo mieszkanie, zadaj sobie jedno pytanie. Co by było, gdybyś musiał sprzedać je w ciągu najbliższego roku? Czy byłoby to proste? Czy ktoś zapytałby o klasę? Czy bank spojrzałby krzywo? I czy cena, którą dostałbyś dziś, byłaby taka sama za dwa albo trzy lata? Bo to nie jest teoria, to jest zmiana zasad. I im szybciej ją zrozumiesz, tym mniej zaskoczony będziesz wtedy, gdy życie postawi cię pod ścianą. Jeśli chcesz zobaczyć, skąd ta zmiana się wzięła i dlaczego własność zaczyna być warunkowa, obejrzyj ten film. Unia zabiera domy, własność staje się warunkowa. Tam jest początek całej historii. Cześć.